Niemal każda organizacja odwołuje się do jakiegoś wielkiego poprzednika. Nie inaczej jest w przypadku Solidarności na kolei. Ta odwoływała się do największej, działającej w środowisku pracowników kolejowych, organizacji zawodowych dwudziestolecia międzywojennego. Zjednoczenie Kolejowców Polskich, bo to o nim mowa, powstało 9 maja 1929 roku na skutek działań władz sanacyjnych. Nastąpiło wówczas połączenie istniejącego od 1919 roku Polskiego Związku Kolejowców liczącego około 70 tysięcy członków oraz Związku Kolejarzy Zjednoczenia Zawodowego Polskiego, w skład którego wchodziło blisko 40 tysięcy członków. Łącznie więc nowa organizacja liczyła 110 tysięcy członków. Bardzo szybko jednak ta ilość zmalała. W 1931 roku ilość członków obniżyła się do 59 tysięcy, by rok później odnotować 62 tysiące członków. W kolejnych latach ilość członków znów sukcesywnie malała, by w 1939 roku osiągnąć 45 tysięcy. Warto nadmienić jeszcze, że akt połączenia organizacji podpisał m.in. prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Ignacy Mościcki. Pierwszym prezesem Zjednoczenia Kolejowców Polskich został Stefan Matusiak. Warto przybliżyć jego osobę. Urodził się 29 października 1892 roku w Gołębiewku. Interesował się elektrotechniką. Ukończył kilka kursów. By uniknąć służby w armii rosyjskiej, nielegalnie przekroczył granicę i osiadł w Toruniu. W czasie I wojny światowej był więziony przez władze niemieckie w Toruniu za działalność niepodległościową. W okresie międzywojennym pracował jako monter sygnałowy. Od 1920 roku jako pracownik PKP w Toruniu. Od 1925 roku pełnił funkcję prezesa ZKP. W wyborach parlamentarnych w 1935 roku został wybrany posłem na Sejm czwartej kadencji. W 1942 roku został wywieziony do obozu pracy przymusowej w Gdańsku, gdzie przebywał do kwietnia 1945 roku. Po zakończeniu II wojny światowej został oddelegowany do pracy w Chojnicach. Następnie do Szczecina, gdzie pracował w biurze Okręgowej Dyrekcji Kolei. Odszedł na emeryturę w 1957 roku. Zmarł 11 marca 1969 roku w Toruniu. Następcą na stanowisku prezesa ZKP został w 1935 roku Włodzimierz Dziekoński, który urodził się 21 września 1886 roku w Stryju. Ukończył gimnazjum w Stanisławowie, a następnie w 1909 roku Politechnikę Lwowską.
Po jej ukończeniu rozpoczął pracę w Dyrekcji Kolei Państwowej w Stanisławowie. W 1915 roku odnajdujemy go na kolei alpejskiej w Karyntii oraz przy odbudowie kolei na terenie Galicji. Po odzyskaniu niepodległości wrócił do pracy w DOKP w Stanisławowie, gdzie pełnił szereg funkcji kierowniczych. W 1929 roku przeszedł do Poznania, gdzie pracuje do 1934 roku. W latach 1935-39 pełnił funkcję prezesa Zjednoczenia Kolejowców Polskich, podczas pełnienia której był też posłem piątej kadencji. Nie wiadomo, jakie były jego losy w trakcie II wojny światowej. Po jej zakończeniu włączył się w nurt odbudowy kolei na Pomorzu Zachodnim. W latach 1949-1961 był wykładowcą Szkoły Inżynierskiej w Szczecinie, na bazie której w 1955 roku utworzono Politechnikę Szczecińską. Dziekoński zmarł 21 listopada 1966 roku w Szczecinie. W ciągu swojego życia był wielokrotnie odznaczany, w tym m.in. Krzyżem Kawalerskim oraz Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski, trzykrotnie Złotym Krzyżem Zasługi, czy też Bułgarskim Orderem Zasługi Cywilnej klasy drugiej. Warto jeszcze na koniec wspomnieć, że organem prasowym Polskiego Związku Kolejowców był Kolejowiec Polski z redakcją w Krakowie, a od 1922 roku w Warszawie, a następnie po zjednoczeniu Głos Kolejowca z siedzibą redakcji w Warszawie. Magazyn ukazywał się w nakładzie między 40 a 60 tysięcy egzemplarzy. Związek wydawał też co roku w nakładzie 50 tysięcy kalendarz informator ZKP.